Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Święty Mikołaj z Miry. Uroczystość 6 grudnia. Czyta Iwonna Teresa. Przez wiele lat święty Mikołaj należał do najbardziej znanych i czczonych w Kościele świętych. Dopiero w wiekach średnich palmę pierwszeństwa w popularności odebrał mu święty Antoni z Padwy. Greckie imię Mikołaj znaczy etymologicznie tyle, co zwycięski lud. Ma ono wiele odmian: Nikolas, Niklas, Klaus, Mikulasz, Miklos, Michol i tak dalej. To również świadczy o popularności naszego świętego. I trzeba przyznać, że wśród 16 świętych, 6 błogosławionych i jednej błogosławionej o tym imieniu, którzy się po nim pojawili, nie ma głośniejszego i opromienionego większą od niego chwałą. Urodził się prawdopodobnie w mieście Patara w Lycji, Mała Azja, około 270 roku. Był jedynym dzieckiem zamożnych rodziców, uproszonym ich gorącymi modłami. Od młodości wyróżniał się nie tylko pobożnością, ale także uczuleniem na niedolę bliźnich. Po śmierci rodziców swoim znacznym majątkiem chętnie dzielił się z potrzebującymi. Tak na przykład ułatwił zamążpójście trzem córkom zubożałego szlachcica, podrzucając im skrycie pieniądze. O tym wydarzeniu wspomina Dante w swoim eposie. Wybrany na biskupa miasta Mirry, obecnie Demre, podbił sobie serca wiernych nie tylko gorliwością pasterską, ale także troskliwością o ich potrzeby materialne. Cuda, które czynił, przysparzały mu większej jeszcze chwały. Kiedy cesarz Konstantyn I Wielki skazał trzech młodzieńców Mirry na karę śmierci za jakieś wykroczenie nieproporcjonalne do aż tak surowego wyroku, święty Mikołaj udał się osobiście do Konstantynopola, by uprosić dla swoich wiernych ułaskawienie. Kiedy indziej miał swoją modlitwą uratować rybaków w czasie gwałtownej burzy od niechybnego utonięcia. Dlatego odbiera cześć również jako patron marynarzy i rybaków.
W czasie zarazy, jaka nawiedziła także jego strony, usługiwał zarażonym z narażeniem własnego życia. Podanie głosi, że święty Mikołaj wskrzesił trzech ludzi zamordowanych w złości przez hotelarza za to, że mu nie mogli wypłacić należności. Święty Grzegorz I Wielki w żywocie świętego Mikołaja podaje, że w czasie prześladowania, jakie wybuchło za cesarza Dioklecjana i Maksymiana, początek wieku IV, święty został uwięziony. Uwolnił go dopiero edykt mediolański w roku 313. Święty Mikołaj uczestniczył także w pierwszym Soborze Powszechnym w Nicei w 325 roku, na którym potępione zostały przez biskupów błędy Ariusza. Po długich latach błogosławionych rządów święty odszedł po nagrodę do Pana 6 grudnia. Stało się to między rokiem 345 a 352. Ciało świętego zostało pochowane ze czcią w Mirze, gdzie przetrwało do roku 1087. Dnia 9 maja tegoż roku zostało przewiezione do miasta włoskiego Bari. Dnia 29 września 1089 roku uroczyście poświęcił jego grobowiec w bazylice wystawionej ku jego czci papież błogosławiony Urban II. Tu właśnie przy grobie świętego Mikołaja odbył się w roku 1098 synod, który miał za cel połączenie kościołów prawosławnego z rzymskim. W Bari, przy bazylice świętego Mikołaja, istnieje dokument z wieku XII opisujący dokładnie dzieje sprowadzenia relikwii świętego. W Mirze byli już wówczas Turcy. Kupcom włoskim udało się wydobyć od nich zezwolenie na zebranie relikwii świętego Mikołaja. Podane są nawet imiona dwóch kapłanów, którzy w tej uroczystości uczestniczyli: Lupus i Grinoaldus. Bari uprzedziło w tym Wenecję, która również chciała relikwie świętego Mikołaja przewieźć do siebie. W Mirze do dnia dzisiejszego zachowały się ruiny kościoła świętego Mikołaja. Archeolodzy za zezwoleniem miejscowych władz tureckich odkryli ślady bazyliki pierwotnej. Święty Mikołaj jest głównym patronem Bari.
O popularności świętego Mikołaja jeszcze dzisiaj świadczy piękny zwyczaj przebierania ludzi za świętego Mikołaja i rozdawanie dzieciom prezentów. Odbywa się to w różnych formach. Święty Mikołaj przychodzi w przebraniu biskupa lub w dawnym ZSRR Dziadka Mroza do domów. Przyjeżdża na saniach albo nawet jak w USA samolotem albo helikopterem. W sklepach przez cały już adwent Mikołaje wręczają podarki dzieciom kupione przez rodziców. Podobiznę świętego opublikowano na znaczkach pocztowych w wielu krajach. Postać świętego Mikołaja uwieńczyło wielu malarzy i rzeźbiarzy. W Polsce także jest bardzo popularny. Jak w całym świecie, tak i w Polsce rozpowszechnił się zwyczaj obdarzania dzieci podarkami albo w samo święto 6 grudnia, albo na gwiazdkę. Kolberg wspomina, że święty Mikołaj był czczony również w Polsce jako opiekun pasterzy chroniący trzody przed drapieżnym zwierzęciem. Dlatego w Wigilię święta 5 grudnia pasterze pościli, a w samo święto 6 grudnia zamawiali nabożeństwa w intencji opieki nad zwierzętami domowymi. Święty Mikołaju, módl się za nami i za wszystkimi dziećmi ubogimi, aby w święta Bożego Narodzenia każdy z nich otrzymało podarek od Ciebie. Amen.